Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozwólmy się poprowadzić słowem Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Obchodzono w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni. Było to w zimie. Jezus przechadzał się w świątyni w portyku Salomona. Otoczyli go Żydzi i mówili do niego: dokąd będziesz nas trzymał w niepewności? Jeśli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Rzekł do nich Jezus: Powiedziałem wam, a nie wierzycie. Czyny, których dokonuję w imię mojego Ojca, świadczą o mnie. Ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Jezus nadal opowiada nam o miłości, która ochrania, o miłości, która daje ocalenie, o miłości, która wyrywa, można powiedzieć, buduje taki mur, płaszcz ochronny wokół nas wobec nienawiści tego świata, który kieruje się mentalnością grzechu. I dlatego człowiek, który na każdym kroku doświadcza niesprawiedliwości, jest poniżany, ciągle musi udowadniać swoją wartość przed sobą, przed innymi, jest zaproszony do tego, żeby na drodze Słowa Bożego odnaleźć się w tej bezpiecznej przestrzeni miłości Boga. Przestrzeni, w której właśnie można doświadczyć swojej godności, swojej wartości, skoro Bóg się mną interesuje, skoro Bóg pragnie mojego bezpieczeństwa. Jezus o tym mówi. Nie ma potężniejszego niż Ojciec, a skoro On cię bierze w swoją obronę, to nikt nie ma dostępu do ciebie z tych, którzy chcieliby cię niszczyć. Ważny jest nasz wybór, żeby wejść w tą przestrzeń Boga, który chroni, żeby pozwolić swoje życie otoczyć tym płaszczem miłości. To droga Słowa Bożego. Znów kolejnego dnia jesteśmy wezwani na tą drogę. Dlaczego? Przeżywamy też czas paschalny i to jest droga do wejścia w wiarę w Chrystusa zmartwychwstałego. To jest najmocniejszy sposób dziś doświadczenia tego, że Jezus żyje. Wejść w realizację słowa, które On do nas wypowiada, żeby na sobie samych przekonać się, że to słowo jest żywe i skuteczne, że ono dokonuje tego, o czym mówi, kiedy wcielamy je swoim życiem. Niech ten kolejny dzień, w który Bóg chce zbudować w tobie zaufanie, w którym mówi: nie bój się mi zaufać, nie bój się tej walki, która się o ciebie toczy, że zły się o ciebie upomni, bo Ojciec jest potężniejszy. Nie ma potężniejszego niż Ojciec. Wejdź po prostu w przestrzeń Jego miłości.
Duchu Święty, Boże żywy, daj mi wiarę w to, że nie ma większego niż nasz Ojciec w niebie. Amen.